Cześć! Jeśli posiadacie sklep internetowy, to zdajecie sobie sprawę, że sprzedaż w internecie praktycznie nie istnieje bez reklamy. Możecie sprzedawać bez reklamy, ale na małą skalę, natomiast jeżeli chcecie na tym zarobić, zawsze trzeba zainwestować w reklamę. Instagram umożliwia zarówno płatną, jak i bezpłatną reklamę, ale to, co nas będzie najbardziej interesowało, to to, czy warto w nią inwestować. Przygotowałem garść statystyk, które pomogą to zrozumieć. Według tabelki, którą tutaj widzicie, około 200 milionów użytkowników każdego miesiąca aktywnie korzysta z Instagrama. Jeżeli jesteście na bieżąco, to wiecie, że to jest nieprawda. Obecnie jest tych osób około miliarda. I z tego miliarda jakieś 90% obserwuje przynajmniej jedno konto firmowe. No dobra, ale co z tego, że jakiś milion użytkowników, miliard użytkowników na całym świecie każdego miesiąca korzysta z Instagrama, jeżeli to nie jest Twoja grupa docelowa? No to zobacz dalej. Zagłębiając się w statystyki, widzimy, że najczęściej korzystającą z Instagrama grupą są osoby pomiędzy 15 a 36 rokiem życia. Z kolei osoby, które najczęściej kupują w sieci, to osoby pomiędzy 25 a 34 rokiem życia. Jeżeli nałożyć na siebie te dwie grupy, otrzymujemy mniej więcej taki obraz. Jak widzimy, te grupy w znaczącym stopniu się pokrywają, chociaż oczywiście nie uwzględniłem tutaj, że część osób kupujących w sieci może nie posiadać Instagrama. Tak czy inaczej, zobaczmy, że najbardziej interesująca nas grupa docelowa rzeczywiście tutaj się znajduje. W związku z tym dla tych osób w przedziale od 25 do 34 lat warto się tutaj promować. I chciałem Wam pokazać na przykładzie dwóch firm, jak to można robić. Pierwszą osobą to jest pani Paulina. Panią Paulinę możecie znać z bloga Kotlet TV albo Domowa TV.
Ładnych parę lat temu zaczęła tworzyć pierwszy w Polsce w zasadzie program kulinarny umiejscowiony na YouTubie. I do tej pory, chociaż blog już nie publikuje nowych treści, znajduje się tam ponad 1000 filmików dotyczących wyłącznie gotowania i tematów pokrewnych. Obecnie pani Paulina prowadzi bloga Domowa TV. To jest blog bardziej lifestyle'owy. Natomiast przy okazji promuje też swoje e-booki i zdecydowała się otworzyć sklep, który wygląda mniej więcej. W tym sklepie znajdują się jej e-booki, w tym również te, które ostatnio promuję, czyli dotyczące lunchboxów. No i to, co nas najbardziej interesuje, no to sposób, w jaki promuje je na Instagramie. No i mamy profil Kotlet TV. Jak widzimy, spora liczba obserwujących i mała liczba obserwowanych. To jest coś, do czego powinniście dążyć, dlatego że chodzi o to, żeby obserwującymi były osoby, które tak naprawdę interesują się tematyką poruszaną przez Was albo lubią Wasze zdjęcia i ewentualnie mogą kupić od Was produkt, który będziecie promować. Jak widzicie dalej imię Paulina i Michał. Tak naprawdę blogi, które prowadzą, to są ich osobiste blogi, więc jest to na miejscu. Natomiast tutaj spokojnie możecie wykorzystać tą przestrzeń, żeby opisać, czym zajmuje się Wasza strona. W krótkich słowach, tak jak oni. Jakbyście wpisali imię, nazwisko, dwa słowa charakteryzujące Waszą stronę, a następnie krótki opis bieżących produktów, które promują, czyli e-booków oraz jeden hashtag, który najlepiej oddaje tematykę tego właśnie e-booka i który może ściągnąć największą liczbę osób, którzy zechcą kupić ten właśnie produkt. No i dochodzimy do zdjęć. To dla nich ludzie zakładają w ogóle Instagrama i siedzą na nim godzinami. No więc, ponieważ Kotlet TV był blogiem kulinarnym, no to mamy tutaj masę jedzenia.
Przy czym regularnie przewija się temat główny na ten moment, czyli lunchboxy. Tylko zwróćcie uwagę, że zdjęcia lunchboxów nie są tutaj zdjęciami produktowymi, a wskazują na praktyczne zastosowanie tego właśnie produktu. Zdjęcia produktowe, czyli plastikowy pojemnik, może zostać zamieszczony w sklepie internetowym, no bo taki jest cel. Ludzie chcą się zapoznać ze specyfikacją danego produktu. Natomiast Instagram ma przyciągać uwagę i zawierać ewentualnie lokowanie produktu. Na tym profilu w kilku miejscach jest ujęty lunchbox, nawet tam, gdzie znajduje się sam, no to zawiera jedzenie, żeby pokazać, w jaki sposób można go wykorzystać. To właśnie to zdjęcie. Jak widzimy, plastikowy pojemnik został zapełniony apetycznym jedzeniem i pokazuje, jak w praktyczny sposób można wykorzystać przestrzeń tego właśnie lunchboxa. Inną firmą, którą chciałem Wam pokazać, no to jest już gigant Nike, które stworzyło sklep Nike Football, na którym widzimy kilka dodatkowych elementów. Po pierwsze, opcję wyświetl sklep. To jest płynne przejście do sklepu instagramowego. W poprzednim profilu widzieliśmy odsyłacz do witryny zewnętrznej, natomiast Instagram aktualnie umożliwia sprzedaż ze swojej platformy. No i po prawej stronie mamy screena z tej właśnie platformy zawierający produkty Nike. W sklepie oczywiście mamy zdjęcia produktowe, ponieważ jest to już sklep, natomiast na samym profilu elementy są te same, przy czym pojawiają się filmy i galerie zdjęć. Te dwie rzeczy ożywiają ten profil, powodują, że treści publikowane są jeszcze bardziej interesujące. Życzę Wam wszystkim, żebyście mieli tylu obserwujących, bo to znaczy, że wszyscy Polacy Was kochają. No ale przejdźmy do publikacji postów. Jak zrobić, żeby one docierały do jak największej grupy osób, ale były ukierunkowane na grupę docelową, która Was najbardziej interesuje. Jednym z takich elementów jest tagowanie, czyli wszystkie te słowa z krateczką, które pojawiają się w poście. Kiedyś stosowaliśmy ich sporo, zachęty były nawet do 11 hashtagów. Obecnie mówi się o 3 do 5, przy czym ważne jest, żeby nie były to zawsze te same hashtagi.
Dlaczego? Dlatego, że Instagram może potraktować to jako spam i zmniejszyć nasze zasięgi. Z drugiej strony, kiedy dobieramy, który z hashtagów zamieścimy przy naszym zdjęciu, warto zwrócić uwagę, jak duża jest grupa docelowa. Zachęca się, żeby zróżnicować te zasięgi i w jednym poście zamieścić hashtag o dużym zasięgu, małym i średnim. W ten sposób mamy szansę dotrzeć do większej ilości osób. Inna sprawa to skłonienie klientów, aby włączyli powiadomienia. Dlaczego to takie ważne? Dzięki temu nigdy nie zapomną o Twojej stronie i o Twoich produktach. Stosunkowo łatwo jest to osiągnąć, jeżeli organizuje się promocje, udostępnia kody rabatowe albo tworzy konkursy. Wtedy klienci wiedzą, że nie tylko muszą wiedzieć, pamiętać o Twojej stronie, ale być na bieżąco z treściami, które publikujesz, żeby otrzymywać bonusy. No i najważniejsze, czyli wracamy do tego, co widzieliśmy w poprzednich profilach, czyli nie zapomnij o zdjęciach. Dobre zdjęcie potrafi zrobić cuda. I nieważne, że buty, które będą na zdjęciach, będą na modelce, a w rzeczywistości kupi je pani, która wcale nie wygląda jak modelka. Chodzi o to, żeby przyciągały wzrok. I nieważne, co reklamujecie, zdjęcia muszą być atrakcyjne, muszą przyciągać i zawierać lokowanie produktu, a nie sam produkt. Więcej informacji możecie znaleźć w linku, który zamieściłem pod filmem. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, kliknij lajka oraz subskrypcję, żebyś zawsze był na bieżąco z materiałami, które udostępniam.